W szpitalu Świętej Barbary w Sosnowcu zakończył się remont oddziału neurochirurgii. Na razie łóżka szpitalne są puste, ale już niedługo pojawią się nowi pacjenci. Można powiedzieć, że oddział neurochirurgii w szpitalu Świętej Barbary prezentuje najwyższy europejski poziom. Proszę opowiedzieć o owocach tego remontu.
Rzeczywiście oddział otrzymał nową siedzibę na czwartej kondygnacji szpitala. Jest ona, podobnie jak wszystkie już wyremontowane kondygnacje, gruntownie zmodernizowana, to znaczy pozostała struktura gmachu, natomiast całe wnętrze zostało wymienione. Zostały zastosowane nowe rozwiązania, które są korzystne zarówno dla pacjentów, jak i tych, którzy ich mają leczyć. Zmiany, które są wprowadzone, na pewno podniosą bezpieczeństwo leczenia z dobrym dostępem personelu średniego do, do chorych, z odpowiednim zapleczem. Chorzy neurochirurgicznie to często chorzy w bardzo ciężkim stanie. I wyniki leczenia to nie tylko sam proces zabiegu operacyjnego, ale wszystko to, co się dzieje potem, czyli opieka pooperacyjna. Tak wyremontowany oddział stwarza dogodne, jak pan redaktor powiedział, na europejskim poziomie warunki sprawowania tej opieki.
No właśnie, z jakimi innowacjami możemy spotkać się tutaj, porównując ten oddział, tę kondygnację z tą znajdującą się piętro wyżej, bo piętro wyżej również jest neurochirurgia.
Innowacje dotyczą zwiększonej liczby stanowisk do intensywnej opieki medycznej. Ta intensywna opieka musi być zestopniowana, dlatego że część chorych właśnie może znajdować się w bloku łóżkowym, na takich salach intensywnego nadzoru tutaj w tym bloku. Chorzy, którzy wymagają jeszcze bardziej intensywnej terapii, są w odrębnym oddziale intensywnej terapii. Natomiast liczba łóżek tych intensywnej terapii w ramach oddziału została zwiększona.
Jednym słowem, szpital przyjazny pacjentowi.
Dokładnie tak. To się, to się wpisuje zarówno w motto szpitala, jak i, jak i w nasze nastawienie, żeby ta terapia, która no jest koniecznością i na pewno dla nikogo nie jest zdarzeniem pożądanym, żeby, żeby przebiegała jak najbardziej przystępnie, jak najmniej dolegliwie.
Wbrew pozorom nie znajdujemy się w renomowanym hotelu, ale na oddziale V I P Sosnowieckiego Szpitala.
Czyli szpital posiadający takie zaplecze badawczo-dydaktyczne jest w stanie wykształcić młodą kadrę lekarzy, niezależnie od miejsca, w którym wykonywaliby zawód. Poziom tego, tego wykształcenia, poziom, który tutaj jest oferowany właśnie tych jednostek badawczo-dydaktycznych, umożliwia im wykonywanie zawodu w szpitalach, powiedzmy, Wielkiej Brytanii bądź Francji, w Stanach Zjednoczonych.
Należy przyjąć, że szkoląc się w takim szpitalu jak ten, nie będą zaskoczeni realiami, które by spotkali gdzieś nawet poza granicami kraju.
Piętra Wojewódzkiego Szpitala Świętej Barbary zmieniają się stopniowo, a jego wnętrza nareszcie zaczynają spełniać światowe normy.